Siemanko wszystkim, witam na kanale, ja jestem Maruzel i zapraszam na jeden z ostatnich odcinków Worldsowych, w którym porozmawiamy sobie, podyskutujemy o finale T jeden versus D R X, no i powiem wam, jakie mam predykcje odnośnie tego finału. Zapraszam.
Beam bada boom, Mister Worldwide when I step up in the room, Dale. And today I want to ask you.
Jeszcze bardzo na szybkości, zanim zaczniemy, jeśli doceniacie moją pracę, to zostawcie subka, łapkę, dzwoneczek i miłość na innych socialach, linki w opisie oraz zapraszam oczywiście do dyskusji w komentarzach. No i teraz już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Moi drodzy, cóż to jest za wspaniała historia, będę to powtarzał jak mantrę, bo to jest coś po prostu niebywałego. Faker znowu po pięciu latach jest w finale Worldsów, a Deft tak naprawdę na krańcu swojej kariery wbija się do finału pierwszy raz w historii. Nigdy wcześniej nie osiągnął finału Worldsów, ba, on w dwa tysiące czternastym osiągnął półfinał i to był jedyny raz, poza oczywiście tegorocznymi Worldsami, kiedy udało mu się tego dokonać. Potem, kiedykolwiek pojawiał się na Worldsach, to osiągał maksymalnie ćwierćfinał. Zawsze wychodził z grupy, ale też zawsze w ćwierćfinale ostatecznie odpadał. Do tego momentu, do tego roku. Coś kurwa niebywałego. Nie mogę po prostu wyjść z podziwu i jestem totalnie podekscytowany i podjarany tym finałem. Zresztą pewnie jesteście w stanie to zauważyć. Niemniej jednak zastanówmy się tak naprawdę, kto ma szansę wygrać ten finał. Oczywiście <laughs> szanse mają obie drużyny, ale kto moim zdaniem wygra ten finał. No i spróbuję wam podać jakieś argumenty ku temu, co do której drużyny w zasadzie będę się skłaniał, jeśli chodzi o to, kto podniesie ostatecznie ten wielki puchar, wielki puchar Worldsów dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zestawmy sobie najpierw bezpośrednie matchupy i tak porównajmy obie te drużyny. Więc na topie mamy Zeus versus Kingen. Chyba nie muszę mówić, że Zeus jest absolutnie najlepszym toplanerem na tych mistrzostwach, a jeśli na tych mistrzostwach, to też uważam, że śmiało możemy powiedzieć, że obecnie najlepszym toplanerem na świecie. On mi trochę przypomina, wiecie, Marina, TheShy'a, tych po prostu totalnych wywozicieli toplanerów i o ile TheShy był bardziej ześwirowany, można powiedzieć, jak nie pojebany w swoich pikach, na przykład w jakichś kalistach na topie, tyle Zeus jest nieco bardziej stonowany, jeśli chodzi o swoje piki, ale i tak jego most played championem na tych mistrzostwach jest Yone. No kurwa, czy ja muszę coś w ogóle dodawać? Yone jest jego most picked championem. Mało tego, w drugiej gierce na J D Gaming on tego Herosa zblindował i został skontrowany przez Malphite'a, ale jak pokazał, nie da się go skontrować i teraz prezentuję wam klip, który jest po prostu absurdalny i pokazuje, jak świetnym, jak genialnym w zasadzie toplanerem jest Zeus. Więc tutaj nie mam co do tego wątpliwości, że Zeus jest lepszy, natomiast nie można ująć tego, że Kingen jest naprawdę świetnym toplanerem i nie sądziłem, że to będę mówił pod koniec tego roku, zważywszy na to, jak wyglądał Summer Split.
Ale gość się absolutnie rozwinął i nie dość, że może grać strong side czempiony, to jeszcze też świetnie gra weak side czempionami, chociażby Ornem. Gość ma naprawdę świetnego Orna i oczywiście można powiedzieć, że nie jest aż tak trudno mieć świetnego Orna, ale ma świetnego Orna, świetną Kamilkę, potrafi zagrać Fiorką, tego typu pikami, więc gość się znakomicie rozwinął i jest świetny. I tak naprawdę taką wisienką na torcie w rozwoju tego gracza jest solo bolo na Doranie w trzeciej gierce versus Gen G. I ja wiem, ja wiem, możecie teraz powiedzieć, że no ale proszę cię, Maruzel, co ty mówisz, to jest Doran, ale nadal w kontekście Summer Splitu nie było w ogóle takiej możliwości, żeby Kingen solował Dorana. Gdyby ktoś powiedział, że nie no, Kingen to na pewno machnie solo bolo na Worldsach na Doranie, to bym go wyśmiał, po prostu wiecie, splunąłbym jakimś napojem, który w tym momencie bym pił, jeśli ktoś rzuciłby taki absurdalny tekst w moim kierunku. Natomiast teraz wydaje się to w zasadzie czymś naturalnym. Po prostu Kingen jest świetnym topem i solo bolował Dorana, który miał, umówmy się, obiektywnie słaby turniej. Junglerzy, czyli Pyosik versus Owner. I teraz tak, przede wszystkim muszę powiedzieć, że Pyosik tak się absurdalnie rozwinął w trakcie tego turnieju. On tak naprawdę przeszedł wszelkie fazy. Od szmata junglerów, gdzie grał Maokaiami i Sejuani jeszcze w play-inach, po Kindred, Most Played Champion, jego Kindred, jego main champion, na podstawie którego on utworzył swój nickname Pyosik, ponieważ Pyosi to jest mark, wiecie, ten znak po koreańsku, więc nie wiem, czy wiecie, byłem w Korei, więc musiałem rzucić taką ciekawostkę. Wracając do meritum mojej wypowiedzi, Pyosik się znakomicie rozwinął, gość potrafi zagrać Viego, Gravesem, Kindred i mało tego, zwróćcie uwagę na to, że jak Graves i Viego są w mecie, no to Kindred tak siedzi. Kindred jest dobra w Gravesa, ponieważ go outscaluje, a profilowo są to bardzo podobne czempiony i dodatkowo jeśli chodzi o Viego, no to przecież Kindred swoją R-ką deniuje mu reset, a ten czempion jest zbudowany wokół resetów, więc wydaje się, że meta Pyosikowi tak siadła i on to tak świetnie wykorzystuje, no bo wiecie, teoretycznie można powiedzieć, że Peanutowi też trochę meta siadła, bo przecież kontrolni junglerzy byli bardzo mocno w mecie, ale czy Peanut to wykorzystał? No to już pozostawię waszej <laughs> ocenie. Co do Ownera natomiast, wiele ludzi uważa, że on jest tak naprawdę najsłabszym ogniwem T jeden. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Po pierwsze, gość ma tysiąc siedemset L P Czalka w N A w tym momencie, więc hola hola, jest naprawdę dobry, ale gość jest bardzo uniwersalnym junglerem. Zobaczcie, że jego most played picki to jest czterokrotnie Sejuani i czterokrotnie Viego, czyli to są tak naprawdę czempiony z dwóch zupełnie różnych bajek. Viego to jest ten bardziej carry jungler, podczas gdy Sejuani jest tym bardziej kontrolnym junglerem, tym junglerem, który ma pomóc swoim liniom, ma gankować, ma engage'ować, ma uskuteczniać łapanki, ale tak naprawdę ma sprawić, że jego team będzie sfunnelowany, no i ostatecznie go poniosą do zniszczenia Nexusa. Jednocześnie uważam, że Oner również się rozwinął na przestrzeni tego turnieju i jest naprawdę świetnym junglerem i udowodnił to w półfinale versus J D Gaming i udowadniał to w każdej kolejnej gierce. Niemniej jednak przy rozwoju Pyosika, no to rozwój Onera nawet nie stał, bo Pyosik z C-tier junglera stał się kurwa S plus tier junglerem. No to, to jest coś po prostu niesamowitego. Niemniej jednak powiedziałbym, że ten matchup junglerów jest w miarę równy. W sensie uważam, że ci goście są na bardzo podobnym poziomie, ale tak naprawdę to nie oni raczej będą grali pierwsze skrzypce w tych gierkach. Niezależnie od tego, jakimi czempionami będą grali, bo wiecie, Pyosik Kindred, Pyosik Graves, Pyosik Viego to są carry postacie, więc może też carrować gierki, wiadomo. Oner może grać Lee Sinem, co prawda nie odpalał go zbyt często na tych mistrzostwach, bo tylko jeden raz, ale w Summerze to był jego most picked champion. Może grać Viego, tak jak wcześniej powiedziałem, Gravesa też może odpalić. To nie oni będą kierować swoją drużynę. W obu tych formacjach są gracze, którzy będą mieli znacznie większy clutch factor w nadchodzącym finale. No i teraz przejdźmy do tego wyczekiwanego midlane matchupu. Faker versus Zeka. I wiecie co? Zeka jest absolutnie M V P, jeśli chodzi o midlanerów na tym turnieju. Gość przeorał Chovy'ego. Nie wierzę, że to mówię, ale on przeorał Chovy'ego. Jak Zeka był ahead z linii, to on tak potrafił rozpościerać przewagę na wszystkie linie i tak wywoził w fightach, że Chovy tak naprawdę w półfinałowej serii nie istniał. Oczywiście poza gierką pierwszą, gdzie Gen G totalnie rozmaśliło D R X i to D R X nie istniało jako kolektyw, niemniej jednak Zeka absolutnie wywoził i Gen G nawet spróbowało zostawić w trzeciej gierce mu Open Akali, ale no, no pokazał, co tym czempionem potrafi i już to się nie powtórzyło. Nigdy wcześniej, nigdy później. Zobaczymy, co się wydarzy w finale. Faker natomiast pokazał się jako po prostu pierdolony GOAT na tym turnieju. On potrafi zagrać Ryzem, potrafi zagrać Galio, a jego most played pickiem jest co? Jest Akali, czyli ta mechaniczna bestia. I mówiło się, że Faker to już emeryt, to już nie te lata. On raczej właśnie będzie grał pod teamek, będzie zostawiany na Galio, na Ryzach, na Lissandrach, żeby po prostu nadrabiać w makro swoje niedoskonałości, jeśli chodzi o mechaniki. Pamiętacie te wszystkie dodge, które wam pokazywałem w poprzednich materiałach? Albo po prostu pamiętacie je, bo oglądaliście Worldsy? Pamiętacie te wszystkie insane shuffle na Azirze, które Faker zagrał w na tym turnieju? Ten gość jest nadal insane. On się nic nie zmienił. To jest po prostu ten sam kaliber gracza. On jest świetny, był świetny na początku swojej kariery i mogę to śmiało powiedzieć, że będzie wykurwisty do końca swojej kariery. To jest po prostu żywa legenda i powinniśmy naprawdę się cieszyć i z chujem w ręku wyczekiwać na ten finał, z tego względu, że możemy oglądać takiego gracza jak Faker na tym turnieju i to jeszcze w samym wielkim finale. Co do botlane'u, to jest, słuchajcie, pojedynek takich jokerów. Oni mogą zagrać kurwa wszystkim.
Ci goście są po prostu niesamowici. Ale na co bym chciał zwrócić uwagę, to uważam, że nie można puścić Lucian Nami, Gumayusiemu i Kerii. Oni są po prostu za dobrzy i Gumayusi, jak będę to też <laughs> również powtarzał, Summer miał beznadziejny, to na Worldsach gra już naprawdę dobrze. I nawet jeśli dwa na dwa teoretycznie botlane T jeden padł versus botlane J D Gaming w drugiej gierce półfinału, niemniej jednak to nie miało znaczenia, bo Lucian Nami akurat w rękach Gumayusiego i Kerii ma taki peak potential, oni tak potrafili bombić przeciwnika i pokazali to. W drugiej gierce przecież na midlane'ie po prostu Keria zbuffował Gumayusiego, Gumayusi zaczął używać swojej erki, robił masaż plecków Hope'owi i tak naprawdę zgarnął sobie killa zupełnie z niczego, więc uważam, że oni są zbyt groźni, zbyt kreatywni, mają zbyt dobre wyczucie tych okienek, tych mikroskopijnych momentów, kiedy mogą wjechać i doskrzętnie to wykorzystują. Co do Defta i Beryla, no to to już się wypowiadałem w poprzednich odcinkach, ale no ci goście są też niesamowici, bo tutaj Aszka A D Carry, Aszka support, tutaj jakiś Heimer, tutaj jakiś Warusik dla Defta. Oni nie grają do końca metowymi pikami, chociaż i tak metowymi pikami potrafią i radzą sobie dobrze, ale nie da się tak naprawdę ich wybanować, nie da się spodziewać tego, co zagrają na bocie. I dokładnie tak samo jest z T jeden, aczkolwiek T jeden znacznie lepiej wykorzystuje Lucian Nami lane i uważam, że D R X akurat powinno ten lane wykluczać, ale co się stanie po tym wykluczeniu i oczywiście po wykluczeniu Yuumi, bo żadna z tych drużyn na sto procent tego czempiona nie przepuści, co się stanie po tych dwóch wykluczeniach, to już jest tylko wola nieba tak naprawdę i wola tych świetnych, kreatywnych graczy. Do samych teamków uważam, że T jeden ma insane macro i chciałbym wam pokazać to zagranie, jak oni mogli z bota przenieść się do topa w tak krótkim odstępie czasu i dodatkowo w tak decyzyjny, genialny sposób. To jest coś, czego nie widziałem chyba nigdy i to jest coś, co powinniśmy my, jako społeczność esportowa, kolektywnie zapamiętać, kurwa, do końca naszych żyć, bo takich zagrań jak to nie będzie wiele w przyszłości i wiecie, to nie jest insane teamfightowy outplay, ale to jest makro na absurdalnie najwyższym poziomie. To jest makro na zawyżonym poziomie, to powinno być nielegalne. Czy D R X ma tak dobre makro jak T jeden? Uważam, że nie, ale D R X też gra dobrze jako kolektyw i chciałbym wam pokazać dwa zagrania, które pokazują, jak oni dobrze się poruszają razem jako drużyna, jako jedność. Chociażby ten dive, który teraz widzicie, jak oni świetnie wykorzystują mid prio, jak oni świetnie wykorzystują to, że Pyosik jest w pobliżu i tak naprawdę Gen G inicjowało to zagranie. Oni pierwsi byli trójką na bocie, ale potem po prostu D R X widzi, że mają prio z mida i po prostu ich zamykają pod turetem i robią cztery versus trzy dive na bocie, przy czym jeszcze egzekucja tego dive'u jest bardzo, bardzo dobrze wykonana. W drugiej sytuacji natomiast spójrzcie na to, Gen G teoretycznie wykonuje właśnie proaktywne zagranie, bo stawiają drugiego Heralda na midzie i w momencie, kiedy oni to robią, Od razu Kingen i Zeka schodzą do mida. Sidelanerzy od razu komitują do mida, żeby jak najszybciej pomóc swojej drużynie i zatamować tak naprawdę lekkie krwawienie, które teraz się wydarza, no bo Gen G, tak jak powiedziałem, jest w tym momencie proaktywne, wykonuje proaktywne zagranie. I mimo tego, że Gen G tak naprawdę było w tym momencie na fotelu kierowcy i nawet wyłapali Defta, D R X skillowo ograło tę sytuację, to i tak widać intencje graczy. Zeka i Kingen instant rotują do mida, żeby pomóc swojej drużynie. I uważam, że to, ten mindset, wygrał tak naprawdę D R X serię na Gen G. Oni po prostu byli lepszym kolektywem i mają też naprawdę dobre fighty i dobre czucie tego, gdzie powinni się poruszać razem jako drużyna. Kontrola zona też jest u nich na bardzo dobrym poziomie, niemniej jednak uważam, że T jeden po prostu ma i tak lepsze makro. I teraz jaka jest tutaj różnica między Chovym a Fakerem, co uważam, że jest bardzo, bardzo kluczowe w kontekście tej serii. Jeśli Zeka wychodził even bądź ahead z linii, to Chovy tak naprawdę nie istniał. Gość nie potrafił pomagać swojej drużynie. Tym Azirem tak naprawdę grał bardzo, bardzo pasywnie i to było trochę walenie konia. I na przykład w tej gierce trzeciej, w tym klipie, który wam pokazałem, przecież to Zeka jest pierwszy na rotacji, a Chovy dobija creepki pod turetem. I tak było tak naprawdę bardzo, bardzo często, szczególnie w gierce trzeciej i czwartej, gdzie D R X bardzo, bardzo stanowczo podkreśliło swoją przewagę, swoje superiority nad D R X. Faker natomiast, nawet jeśli wyjdzie z lekkim deficytem, bądź nawet można powiedzieć przegra linię na Zekę, to i tak zagra takimi czempionami jak Galio, Ryze i po prostu będzie i tak rotował do swojego teamku i będzie użyteczny, będzie świetny pod makro. I dodatkowo Faker jest w o tyle dobrej sytuacji, że on ma dwa strong side'y tak naprawdę, bo Zeus zagra i Yone, i Camille, ale też zagra Gragasikiem, zagra Gangplankiem, czyli czempionami, które nie potrzebują resursów, same będą sobie sterem, wędkarzem i rybą, a ostatecznie później będą super useful dla drużyny w późniejszych fazach gry. Gumayushi i Keria? Gumayushi przecież totalnie skierował w ćwierćfinale gierkę na R N G, gdzie T jeden było w ogromnym deficycie, więc można powiedzieć, że można Gumayushiemu zaufać, jeśli chodzi o late game carrying i dodatkowo też grają Lucianami, więc można funnelować w nich zasoby. Zdecydowanie T jeden pod tym względem jest bardzo uniwersalne i Faker swoim playstylem, swoimi czempionami może tak naprawdę pomagać komukolwiek ze swojej drużyny i powinno wyjść naprawdę zajebiście. Niemniej jednak, co bym sugerował D R X, to shutdownowanie Zeusa. Widzieliśmy, jak dobrze J D Gaming shutdownowało Zeusa w pierwszej gierce półfinału i jak świetnie to wyszło. Zeus grał na Kamilce, J D Gaming cały czas gankowało, dive'owało Zeusa i Zeus był serio nie aż tak użyteczny, jak zazwyczaj jest. I okej, gierka była i tak insane close i J D Gaming można powiedzieć, że Trochę ledwo tę grę wygrało i były naprawdę banger fighty i banger, banger gierka. Niemniej jednak zauważcie, że ostatecznie Nexus T jeden został zniszczony i uważam, że to jest coś, wokół czego D R X powinno szukać. Oni powinni po prostu szukać presji na topie i spróbować shutdownować Zeusa. I okej, pewnie wtedy T jeden się zaadaptuje i po prostu zaczną grać bardziej pod bota, ale to i tak będzie teoretycznie jedna gierka wygrana na koncie D R X i już po prostu mogą teraz może zmienić taktykę i zagrać bardziej oro pod bota i tak dalej, i tak dalej. Jestem ciekaw, czy T jeden ma jakąś odpowiedź w Akali Zeki i czy Zeka ma odpowiedź w piki Fakera, czyli na przykład w Galio i w Ryza. I uważam, że akurat Sylasik całkiem Zece siedzi. Zeka zagrał sześć gier na tym czempionie, to jest jego most played champion i przecież zawsze może ukraść Erkę Galio, ukraść Erkę Ryza i po prostu meczować proaktywne zagrania ze strony Fakera. Więc myślę, że akurat naprawdę Sylasik siedzi, no i Akali też siedzi, no bo Akali ma ten all-in potential i może po prostu, nawet jeśli będzie druga w fightach, to sama może trochę pokerować fight. Jestem ciekaw, czy Faker ma jakąś odpowiedź na Akali, a nawet nie Faker bezpośrednio, czy T jeden jakoś draftowo jest w stanie shutdownować Akali Zeki, ale będzie to bardzo ciężkie do wykonania, ponieważ Zeka ma po prostu zbyt insane Akali. Niemniej jednak obie te drużyny muszą się przygotować na Sylasa Akali po stronie Zeki i w sumie też Akali po stronie Fakera. I podsumowując, uważam, że globalna presja, którą jest w stanie dostarczyć Faker, uważam, że Zeus, który jest po prostu lepszym toplanerem i nawet jak zostanie zshutdownowany, to się zaadaptuje w kolejnej gierce, czy draftowo, czy playstyle'owo. Uważam, że kreatywność Gumayusiego i Kerii będzie tutaj bardzo, bardzo użyteczna i przydatna. I dodatkowo Oner, jeśli po prostu zagra to przysłowiowe swoje i zagra nawet na podobnym poziomie do Pyosika i będzie łapał się za rękę z Fakerem i po prostu pomagał innym liniom, ale on też świetnie sam potrafi gankować Zeusa i pokazywał to wielokrotnie i też potrafi aplikować presję na bota. Gość jest naprawdę świetny i ma świetny map awareness. Uważam, że to wszystko sprawia, że T jeden jest po prostu lepsze niż D R X i obstawiam tutaj wynik trzy jeden dla T jeden. Niemniej jednak chciałbym, żeby to było trzy dwa, chciałbym, żeby to była banger seria i chciałbym, żeby ta historia jak najdłużej trwała, bo to, że D R X jest w tym finale, to jest po prostu błąd w Matrixie. Niemniej jednak nie chciałbym, żeby to brzmiało jak laurka dla T jeden, bo uważam, że D R X grało najlepszą kolektywną grę ze wszystkich drużyn i uważam, że Zeka i Pyosik się znakomicie rozwinęli. Ja wcześniej już mówiłem, że Zeka będzie main carry postacią po stronie D R X i niewiele ludzi tak naprawdę przed tymi mistrzostwami słyszało o Zece. Niemniej jednak Zeka udowodnił, że nawet na arenie międzynarodowej jest po prostu insane midlanerem i mam nadzieję, że trafi do wyjebistego teamu w przyszłym splicie albo po prostu zostanie w tym i wokół niego zostanie zbudowany znakomity roster. Pyosik, tak jak mówiłem, świetna historia, niesamowity rozwój. Beryl jaki rozwój, jakimi on czempionami nagle zaczął grać, to jest zupełnie inny typek. Deft Niesamowita historia. Doszedł w końcu do półfinału po ośmiu latach, a nawet przekroczył półfinał i doszedł ostatecznie do wielkiego finału, grając różnymi czempionami, różnymi stylami i odnajdując się we wszystkich znakomicie. No i Kingen, gość z Weaksidera w całym Summer Splicie stał się nagle Strongsiderem, grającym Camille Fiorą, ale jednocześnie pamiętając o swoich korzeniach, pamiętając o Ornie. I oni jako kolektyw grają świetnie, ale nie mają aż takiego insane macro jak T jeden. Jako kolektyw mam nadzieję, że mają bardzo dobre zagrania i są często on the same page, ale nie mają tego po prostu, wiecie, tego czynnika X, które ma T jeden i dlatego uważam, że T jeden wygra ten finał trzy jeden. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Ja się z Wami tymczasem żegnam i życzę miłego oglądania i mam nadzieję, że przeżyjemy coś niesamowitego. No i oczywiście zapraszam do odcinka omówieniowego już oczywiście po finale. Trzymajcie się i do zobaczenia.